Witam wszystkich. Dzisiaj mamy wtorek, 4 maja i planuję skończyć poskrom. Dużo mi nie zostało, bo pracowałem też w sobotę. I wyobraźcie sobie, że przyjechała Marta do nas z rodzicami i Marty tato powiedział, że mi chętnie pomoże, chciał zobaczyć, co ja tam robię i tak przez pół dnia właśnie razem pracowaliśmy. Nie miałem wtedy GoPro przy sobie, więc nic nie nagraliśmy, ale dzisiaj Wam pokażę efekty. Są już zamontowane wszystkie bramy. Trochę desek jeszcze dostawiliśmy i czekam teraz właśnie na te ostatnie. Także dzisiaj będzie zakończenie tego całego, wszystkiego, co tam, w większości przynajmniej, tego, co tam planowałem i robiłem przez zeszły tydzień. A jeszcze Wam pokażę, ile u nas wody spadło ostatnio. No i jest już tak początek maja, krowy dalej siano jedzą, bo nie wypuszczam je na pastwiska z tego względu, że ta wegetacja jeszcze nie ruszyła tak, jak powinna. Jest po prostu bardzo, bardzo zimno i zobaczcie tutaj na liście. To już brzozy powoli już tam puszczają liście, ale tutaj olchy na przykład to jeszcze nic. I zobaczcie na te drzewa, jak one się bujają. Także może mega wieje. One już by chciały stąd wyjść dawno, bo tam na te pastwiska, na takiej dużej powierzchni to by tam trawę znalazło, ale co z tego później jej będzie mniej. A chcę, żeby zjadły do końca to siano, także je tu jeszcze trochę przytrzymam parę dni. No i zrobimy badanie okresowe, sprzedaż tych zeszłorocznych cielaków, odwszawianie i wtedy dopiero pójdą się wypasać. Więc na razie jeszcze tutaj będą na sianku. Przed chwilką tak tutaj wiało, nie zdążyłem tego nagrać, że siano z balotów poleciało tam dalej na łąkę. Więc tak, na czym ja to skończyłem? Zobaczcie, ile tej wody. Najlepsze jest to, że tej wody w zeszłym roku nie było tutaj wcale. Także mamy bardzo mokry rok i zimny, jak wszędzie zresztą. No dobrze, bo przynajmniej nie powinno być suszy. Jak ta ziemia tak mocno namoknie teraz, to później będzie rosła trawa, jak się zrobi cieplej. Ten byczek jedzie do Poznania. Taki ładny, jasny, po tym moim najładniejszym reproduktorze.
No jadę dalej. Jadę pracować, bo się nie wyrobię do wieczora. Wstawiliśmy tutaj ostatni słupek, tą deskę. Na te tutaj, bo to są 20 szerokości, a tutaj mam 15, więc tych nie mam i tej. To mi to dzisiaj zrobią. No i planuję jeszcze tą dać, tutaj zrobić jakieś zamknięcie, coś pomyślę o tym. I bramy zainstalowaliśmy tamte duże. Bramę kupiłem w sklepie Borys i tak w ciągu 2 dni mi tutaj ktoś się przywiózł. Także jestem z nich bardzo zadowolony. Tutaj zostało mi tylko je zaspawać i to, i to. Każdą śrubę, żeby po prostu nie można było tego odkręcić. A ktoś ciąć, to już nie będzie tak chętny. Odkręcić i ukraść to szybciej. Dzisiaj chcę też zaczepy zamontować i tutaj drut na tą stronę i tam dookoła drugą linkę jeszcze dam też. No i drut tutaj trzecią linkę i po tej stronie 3, których nie ma w tej chwili. Więc to będę dzisiaj robił. No i mam nadzieję, że te deski będą, to później po nie pojadę i je tutaj założę te ostatnie. Krowy już pojadły tego siana i leżą. A ja pojechałem po deski do tartaku, bo mi brakło 6 sztuki. I rano zamówiłem i teraz zrobili. O, przestało wiać. Zobaczcie, jak to tutaj... <laughs> A tyle wystaje, bo to 4-metrowe deski. I można... Dobrze, że tartak blisko, to tak przejechałem sobie przez las powoli. No i zaraz się dołożymy. Tam brakuje 2 i tam 4. Jak nie wieje, to pada. Także kurde, ale chcę już dzisiaj to skończyć i jeszcze później zmontować ten film, żeby go zdążyć wrzucić wieczorem. Także muszę się pośpieszyć z tym wszystkim. Tu idealnie.
Z tej strony te izolatory dawałem na drut. Tutaj i naciągałem. A po tej wymyśliłem inaczej, że takie wkręcę haki. O, tak jak tutaj. Idealnie to hop, można założyć i się trzyma, a później go naciągnę i tutaj to nie będzie miało jak się wyrwać. Jest już po 18, pogoda się w końcu uspokoiła, przestało wiać i padać. A ja tutaj no nie skończę dzisiaj, ale już będę miał właściwie wszystko tutaj zrobione, to co najważniejsze. Bramy są zamontowane, zostało mi tylko założyć kamerę jedną i takie jakieś pierdoły posprawdzać. Też takie coś będzie w tym miejscu zamontowane, to już mi więcej czasu zajmie i zrobię to na spokojnie. Na takiej prowadnicy będzie jeździła, będzie trzeba to tutaj przyspawać jakoś tak w dół, no i będę zamykał. Ta jest za krótka, ale mam tutaj przeduszkę, także to się tu dospawa. No i będzie jeździło zamykanie i otwieranie na takim czymś. Coś tam się wymyśli. Na razie się śpieszę, bo bez tego to się obejdzie. Ja tu mogę nawet jakąś płytę włożyć prowizorycznie póki co, jak będę miał tą sztukę zamkniętą. Najważniejsze, żeby to było zrobione wszystko i takie szczegóły to sobie mogę później poprawiać. Tutaj tak podciąłem, żeby... Czy to się zamknie, czy nie zamknie? Zamyka. Poskrom mam skończony. To co najważniejsze jest zrobione. Zostanie mi dzisiaj narzędzie, jeszcze sobie pochowam zaraz, a jutro tylko posprzątać. No i zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Tydzień pracy tutaj poświęciłem. Muszę policzyć, ile mnie to kosztowało, ale nie dużo, bo najdroższe były bramy i deski, to jedyne co płaciłem, no i izolatory. Takie te tutaj linki stalowe to już niedużo kosztowało. Najwięcej pracy. A jakbym chciał kupić taki gotowy, No to tak się orientowałem, że to jest kwota kilkudziesięciu tysięcy na 50-60 sztuk. Jak chciałbym mieć ten koral plus ten poskrom taki prawdziwy, no to trzeba by się liczyć właśnie z taką dużą inwestycją. Ja sobie myślę, że z tym poradzę. Z tym, co tutaj zbudowałem, to dam radę te stado przebadać. Będę miał miejsce do kolczykowania cielaków normalne, do zakładania duplikatów dla dorosłych sztuk, jak też urwam jakieś kolczyki. No i do transportu, prawda? Tutaj jest to najważniejsze, to jest do załadunku, żeby tutaj te kilka sztuk jak wejdzie, to je po prostu tutaj nagonić. Także kończę na dzisiaj. Jeszcze mi zostanie posprzątanie narzędzi, a resztę to już jutro będę na gotowo kończył, sprzątał.